Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Na początek zapraszamy wszystkich, którzy są u nas dzisiaj po raz pierwszy. Gości zapraszamy, opowiemy wam o strasznie skomplikowanej trasie. Jak jest ktoś pierwszy raz, to chodźcie śmiało, śmiało. Kto jest pierwszy raz? Zapraszamy debiutantów, chodźcie śmiało, śmiało, śmiało. Tutaj Witali wam wszystko dokładnie wytłumaczy.
Witajcie! Dziś przedstawiam Wam turystykę parkrun. Do Kalisza trafiliśmy 14 stycznia razem z przyjaciółmi z parkrun Poznań.
Chcemy serdecznie Was zaprosić na parkrun Kalisz. Parkrun, tak jak wiecie może, to jest true smart, absolutnie bezpłatnie. W każdą sobotę odbywa się o 9:00, czasem o 9:02.
Pogoda udała nam się fantastycznie, a tym samym będziecie mogli zobaczyć naprawdę świetne zdjęcia z tej wspaniałej lokalizacji. Jest okazja na oklaski, wiwaty dla gości oraz dla jubilatów. Wreszcie chwila, aby rozejrzeć się po okolicy i przekonać, w jak fantastyczne miejsce dotarliśmy. Koniec obijania, czas na bieganie i za chwilkę opowiem Wam o tym, na czym polega turystyka parkrun. Najprostszym sposobem parkrunowania będzie oczywiście odwiedzanie swojej najbliższej lokalizacji. Tutaj masz swoich przyjaciół, których zawsze możesz spotkać na starcie. Ale co, jeśli okaże się, że tych samych ludzi możesz spotkać na drugim końcu Polski? I to niezależnie od tego, czy jesteś na wakacjach, czy wyruszyłeś w podróż służbową. Nie ma się czego obawiać. Trafiłeś do nowego miejsca, ale jesteś parkrunerem, a wokół ciebie będą również parkrunerzy. Kto zatem cię lepiej zrozumie niż oni? Więc po prostu baw się, raduj, zbijaj piątki, czuj po prostu wolność. Poza poznaniem nowych ludzi możesz też poznać nowe trasy, a te mogą czasami naprawdę nieźle zaskoczyć.
Łatwiej będzie wybrać nam się do bliskich lokalizacji na kawałek dnia, a może nawet na cały dzień. Ale lokalizacje mogą mieć do zaoferowania mnóstwo fantastycznych atrakcji, które można zwiedzić. Wtedy warto zastanowić się, czy nie można by było pojechać tam na dzień, dwa, trzy lub więcej. Spacerować można nie tylko na parkrunie, można przejść się również po całym mieście. W nawigowaniu po okolicy pomogą nam parkrunerzy z tej właśnie lokalizacji. To oni wiedzą, gdzie pójść na kawę, gdzie zjeść śniadanie albo jakie atrakcje mogą stać się częścią waszej wycieczki. Nie zapomnij zrobić zdjęcia i podzielić się nim na Facebooku albo Instagramie. Pokaż wszystkim, jak fantastycznie spędziłeś ten weekend. Dobra rada, gdy dobiegłeś do mety, nie uciekaj do domu. To jest czas na to, żeby porozmawiać ze wszystkimi, poczekać na ostatnich biegaczy, poklaskać, pokrzyczeć, a być może po prostu przygotować się do dalszej części przygody. Okej, ostatni z naszych biegają właśnie na metę, a my wiemy już, co będziemy dalej robić. O, taka jeszcze nasza magiczna tradycja fotograficzna. Całkiem sporo lokalizacji po biegu idzie do kawiarni lub restauracji. Tam wspólnie można napić się kawy, zjeść ciacho, czy, tak jak my, spragnieni, zgłodniali turyści, można zjeść śniadanie. Nie zapomnij zatem spytać koordynatora biegu albo sprawdzić wcześniej na stronie internetowej, bo tam podane są zwykle te informacje, gdzie udać się po biegu. Jeszcze na głodniaka, ale już nasycamy się wspaniałą architekturą Kalisza.
Słuchaj, w całej Polsce parkruny się nie odbędą.
Cio, teraz uwaga, wciągamy.
Jakieś manewry zrobił? Jakieś manewry byś w Lasku Marcelińskim zrobił? Odwrócisz Lasek Marceliński.
No dobra, zdaje się, że jesteśmy najedzeni. Możemy ruszyć zatem na wycieczkę. No, jeszcze może mały łyk czegoś i w drogę. Jeśli już przejechałeś tyle kilometrów i zmusiłeś twój samochód do wielkiego wysiłku, a może przyjechałeś pociągiem, nie zmarnuj czasu. Naprawdę każde miasto ma do zaoferowania coś, co warto jest zobaczyć, powąchać, dotknąć, polizać, zasmakować, poznać ludzi, być może zatrzymać się na dłużej, być może usiąść i po prostu zaznać atmosfery tego miasta. Nam udało się wybrać na Stare Miasto, które <laughs> do złudzenia dzięki remontom przypomina miasto Poznań. No tak, niestety nasz stary rynek wygląda jak ten w Kaliszu. Tym niemniej warto się było tutaj wybrać, bo czeka nas naprawdę fantastyczna atrakcja dzięki tak wspaniałej pogodzie. Jeszcze tylko kilka ostrożnych kroków i już za chwilę znajdziemy się w budynku ratusza. Pstryk i windą do nieba. A co to? Można poszpiegować swoich znajomych, którzy już są na wieży? Ojej. Ale zanim wejdziemy na czubeczek, możemy jeszcze znaleźć się w środku fantastycznej maszyny i zobaczyć, jak kręcą się małe trybiki. Jeszcze tylko parę metrów z kilkoma schodami i znajdziemy się na samym czubku, a tam super widok. Na samym początku mówiłem, że pogoda dopisała i że będą widoki, prawda? Są super.
No, ale koniec bujania w obłokach i pora wrócić na ziemię. A powoli nasza wycieczka będzie się już kończyć, ale jeszcze nie odpuścimy sobie dobrego obiadu. Moi drodzy, sami widzicie, jeśli nie wiecie, co z sobą zrobić, to turystyka parkrun jest świetną okazją do tego, żeby zobaczyć kawał świata, poznać super ludzi i po prostu spędzić wspólnie czas. Prawda, że mam rację? No to gdzie się za niedługo zobaczymy? Na której trasie? W Polsce? Może Szkocji? A może w innym kraju? Do zobaczenia. Serdecznie Was pozdrawiam.